Dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak trzeźwieć i nie zwariować. Pokażę Wam, w którym momencie powinna Wam włączyć się czerwona lampka, alarm mówiący o tym, że to jest ten moment bardzo niebezpieczny, który może Was wywalić z tego Waszego zaplanowanego trzeźwienia, chęci abstynencji, zmiany nawyków i zrobienia czegoś po nowemu. Opowiem też Wam o tym, kiedy pojawia się tunelowe myślenie u osób, które próbują coś zmienić w swoim życiu i kiedy jest to niebezpieczne. Wyjaśnię również, jak wprowadzić różne zmiany w życiu, jak je zaobserwować na początku trzeźwienia, które mogą Was zgubić i doprowadzić do tego, że poczujecie się w chaosie, chociaż tak naprawdę Wasze życie już zaczyna być coraz bardziej uporządkowane, ale tęsknota za starym nawykiem, za starym schematem, w którym funkcjonowaliście, czyli myślenie o tym, że było Wam o wiele lepiej, kiedy mieliście ten nałóg, kiedy mieliście ten ratunek, ten sposób, który uciszał Wasze rozkołysane emocje. Pokażę Wam, gdzie zaczyna się błędne myślenie osoby, która próbuje zmienić swoje nawyki, a takie rzeczy są zupełnie na miejscu i one muszą wystąpić na początku Twojego trzeźwienia, czyli co najmniej w pierwszym półroczu, a nawet i roku. Więc chcę najpierw wyjaśnić, co to znaczy trzeźwe życie, czyli jak trzeźwieć i nie zwariować. Co to znaczy trzeźwe życie, dla kogo jest ten filmik. Ten filmik jest dla każdego, ponieważ trzeźwe życie, potocznie mówiąc, określa osobę, która myśli racjonalnie, która sensownie próbuje podejść do tematu. Czyli każdy z nas, kto myśli, zastanawia się, posiada jakieś refleksje, trzeźwo myśli. Więc ten filmik nie jest tylko dla osób trzeźwo myślących, czyli będących w abstynencji, odstawiających alkohol, jakąś substancję, czy nałogowe zachowanie. Jest dla każdego, kto chce sensownie myśleć i radzić sobie z rzeczywistością i zmieniać swoje schematy i nawyki. Czyli jak trzeźwieć i nie zwariować, już opowiadam. W swoim gabinecie terapeutycznym na początku swojej pracy byłam zaskoczona tym, że osoby, które nie kontrolowały siebie na różnych polach, bo funkcjonowały w nałogu albo regulowały sobie nastroje jedzeniem, zakupami, lekami nasennymi, alkoholem czy substancjami, teraz kiedy zmieniają siebie i zmieniają swoje nawyki czy nałogi, mają potrzebę kontrolowania rzeczywistości.
Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego osoba, która wcześniej nie kontrolowała rzeczywistości, teraz ma potrzebę jej kontrolowania? Ponieważ pojawia się coś takiego jak zawężony strumień myślenia. Czyli jak koń z klapkami idzie w swoim wyznaczonym celu i nie widzi nic, co się dzieje na boku, albo jesteśmy w pokoju, w bardzo ciemnym pomieszczeniu, gdzie jest tylko lampka i strumień światła i widzimy tylko ten strumień światła, natomiast nie wiemy, co się dzieje w tym pokoju. W podobny sposób myślą osoby, które wychodzą z nałogu, czyli tym strumieniem światła, czyli gdybyśmy zapalili światło w pomieszczeniu, to by się okazało, że tam jest dużo różnych elementów, których nie widać z tego powodu, że jest tylko ten strumień światła. I kiedy zaczynasz myśleć o tym, że twoje stare przyzwyczajenia, one były lepsze, dawały ci poczucie bezpieczeństwa, że czułeś się o wiele bardziej komfortowo niż teraz, będąc i próbując nowych zachowań, powinna zapalić ci się czerwona lampka. Alarm. Powinien zacząć wyć, ponieważ oznacza to, i możesz już zacząć myśleć, że to twoje stare zachowanie, które chcesz zmienić, było już z tendencją nałogu, ponieważ myślisz o tych swoich starych schematach, które nie były zdrowe, jako iluzji poczucia bezpieczeństwa. Czyli było ci o wiele lepiej, kiedy kręciłeś się jak chomik w kołowrotku. Widzieliście pewnie chomika w kołowrotku, który kręci swoimi łapkami, namacha się biedak. Natomiast poza zmęczeniem on dalej jest w tym samym miejscu, czyli kręcenie się dookoła własnej osi 360 stopni. I tak funkcjonują sobie chomiki w kołowrotku i tak samo funkcjonują osoby, które są w nałogu, czyli kręcą się dookoła własnej osi i nic się nie zmienia w ich życiu. Tam do niczego nie dochodzą, nie pokonują żadnych odległości, one tylko sztucznie napędzają i wprowadzają się w ruch, właśnie w jakiś chaos i niewiele z tego wynika. Ale za tym tęsknią osoby, które tego nie robią, czyli to zachowanie, które w jakiś sposób zmniejsza ich ból egzystencjalny, pojawiają się jakieś emocje, które właśnie tym nałogowym zachowaniem próbują sobie wyregulować, wyciszyć, zapomnieć, odstawić na później. W ich poczuciu właśnie to kręcenie się i reagowanie, czy to substancją, alkoholem, czy jakimś zakupem obsesyjnym, wycisza ich te emocje. I dla nich jest to już rozwiązanie problemu, czyli taka iluzja poczucia bezpieczeństwa, ulgi, wolności. I kiedy to się nie dzieje, w momencie, kiedy wchodzą w te nowe schematy i zaczynają porzucać swoje nałogowe życie, a robią coś bardziej zdrowego, to wtedy są oczywiście rozhuśtane. Można powiedzieć, porównałabym do jakiejś takiej huśtawki na placu zabaw, że występuje to huśtanie, one nie są stabilne, dalej są zagubione, <laughs> ale są o wiele mniej zagubione i inaczej zagubione, niż jak się kręcą w tym kołowrotku. Ale spotykam się w gabinecie terapeutycznym właśnie z takim stwierdzeniem i takim zmęczeniem i mówią mi tak: Pani Marzeno, ja już mam dosyć analizowania tych cholernych emocji, zastanawiania się, a co mi jest, a co czuję, a co się ze mną dzieje, a z czego to wynika, a dlaczego tak się dzieje. To wprowadza we mnie jeszcze większy chaos. I właśnie tutaj się powinna zapalić ta czerwona lampka, bo to jest to tunelowe myślenie, czyli wydaje ci się, że jak pójdziesz do określonego celu, do tego kołowrotka i tam się zaczniesz kręcić, czyli będziesz pił, będziesz grał, będziesz zażywał substancje, będziesz regulował sobie nastroje kolejnymi słodyczami, to wtedy ci będzie lepiej. Na chwilę tak, na chwilę poczujesz tą ulgę, ale nie na długo. I osoba, która odstawia nałóg, ona ma poczucie takiej pozornej kontroli, czyli nałóg powodował, że ona wpadała w rutynę, tak? Czyli kiedy pojawiły się nieprzyjemne emocje, problem równa się wpadanie w mój kołowrotek, rozregulowanie tego, wyrzucenie, poczucie ulgi na trochę, jest lepiej. Do momentu, kiedy pojawia się kolejna trudność i kolejny problem. I to właśnie kręcenie się w kółko doprowadza do tego, że potrzebujesz coraz częściej, uczysz swoją głowę, że musisz coraz częściej na wiele różnych sytuacji, i przyjemnych, i nieprzyjemnych, reagować w sposób schematyczny. Więc kiedy cię wywala z tego twojego schematu, z tej twojej rutyny do tego poziomu, to jesteś zagubiony i myślisz sobie, to jest straszne, ja tego nie jestem w stanie przeżyć. Czyli tak jakbyś wyszedł po zimie nago, na pełne słońce, 40-50 stopni, w pełnym słońcu jest i jesteś nagi, więc twoja skóra jest jest narażona na niebezpieczeństwo, że się poparzysz. I takie uczucie ma osoba, która zmienia swój nawyk, czyli ma poczucie, że wystawienie jej bez tej rutyny, bez tego schematu, bez tego kołowrotka jest wyjściem nago na to pełne słońce, że ona po prostu czuje ból, jest porażona i poparzona tymi wszystkimi bodźcami, które niesie życie, a one wcale nie są bolesne, te bodźce. To jest tylko to odczucie, które jest spowodowane tym zagubieniem, czyli utratą tej pozornej kontroli, którą miałeś w tym kołowrotku. I cały numer, cała trzeźwość i te pierwsze miesiące twojej abstynencji polegają na tym, żebyś to zrozumiał. Zrozumiał ten paradoks, że funkcjonowanie i zajadanie stresu, czy zajadanie tego, że kupiłeś sobie świetny, świetny samochód, że dostałeś awans i z tego powodu zajadasz po to, żeby wyregulować sobie emocje, żeby nie było ani za dużo tych przyjemnych, ani za dużo tych trudniejszych emocji. I tak się stabilizujesz tym swoim starym, nałogowym zachowaniem. I teraz, kiedy doświadczasz radości, smutku, złości, jest ci bardzo trudno to przeżyć i doświadczyć. Dlatego osoby, które nie przechodzą terapii, one same w swoim procesie utrzymywania abstynencji mogą mieć problem z doświadczaniem szczęścia, radości, trudno im się bawić, a może być też tak, że albo zbyt mocno przeżywają złość i na wiele różnych innych emocji reagują złością, ponieważ to wywołuje w nich strach z powodu braku poczucia kontroli, więc od razu impulsywnie reagują na coś złością, albo są zablokowane i trudno im odczuwać i złość, i radość. I na wszystko reagują obojętnie. Nawet zgłaszają się osoby i mówią o tym, że życie na trzeźwo jest takie nijakie, takie nudne, takie monotonne, bo te emocje są nadal zablokowane i zamrożone. I jeżeli tak masz, jeżeli tak rzeczywiście się dzieje z tobą, że czujesz, że masz potrzebę kontrolowania swojego świata i wydaje ci się, że nieznośne jest to, kiedy widzisz, jak życie wygląda, jak się ludzie zachowują, jak twoi bliscy się zachowują, masz na nich pomysły i rady, że twoje dzieci powinny robić to, twoi partnerzy to, że w pracy najlepiej szef, gdyby w ten sposób się zachował, to by porozwiązywał część swoich problemów. Pewnie masz rację, te sposoby mogłyby zadziałać, natomiast nie oznacza to, że poczujesz się bezpieczniej, jeżeli te wszystkie Twoje pomysły zostaną wdrożone w życie, ponieważ to trochę z boku wygląda tak, że chciałbyś ustawiać zasady gry w życiu, że chciałbyś decydować, że właśnie chciałbyś kontrolować rzeczywistość i innych ludzi, myśląc znowu naiwnie, że to spowoduje, że poczujesz się bezpiecznie i odzyskasz tą kontrolę. I dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że nie da się poprzez kontrolowanie rzeczywistości odzyskać kontroli i zainstalować ją w środku, bo Tobie jest potrzebna kontrola tutaj, w środku, w Twojej głowie, w Tobie. Czyli żeby ta kontrola była jak stabilne, mocno zakorzenione drzewo, a nie jak taka osika, która pod wpływem wiatru kładzie się. Więc jeżeli na pewno potrzebujesz poczucia własnej wartości, nie poczucia własnej wartości, o tym za chwilę powiem. Jeżeli potrzebujesz odzyskać poczucie kontroli, to je potrzebujesz odzyskać w środku. Właśnie porównam to teraz do poczucia własnej wartości. Żeby czuć się silnym, mocnym, pewnym siebie w życiu, to ludzie też próbują nie poprzez zbudowanie siebie od środka uzyskać tą siłę, tylko szukają jakichś atrybutów na zewnątrz, dzięki którym będą sprawiać wrażenie, że są właśnie pewni siebie. I to na przykład daje dobre stanowisko, władza, czyli jesteś dyrektorem, kierownikiem, zarządzasz. Może osoby z zewnątrz mogą myśleć o tobie, że tak, masz poczucie własnej wartości. Wow! Jeżeli jeździsz dobrym samochodem, jeżeli masz atrakcyjnego partnera, jeżeli dobrze zarabiasz, to możesz być odbierany i myśleć o sobie, że posiadasz poczucie własnej wartości. Ale co się stanie, jeżeli partner odejdzie, tracisz pracę, nie masz na koncie pieniędzy, leżysz, twoje poczucie wartości leży. I to samo jest z poczuciem kontroli. Czyli na zewnątrz nie uzyskasz poczucia kontroli w środku, kontrolując na zewnątrz rzeczywistość. Więc teraz rodzi się pytanie, które myślę sobie, że może Wam się nasuwać. No więc jak, droga Pani, odzyskać poczucie kontroli? Ano tak, już Wam powiem. Podam Wam kilka sposobów i pomysłów, które działają, ale z góry uprzedzam, że to nie jest tak, że to się dzieje już z miejsca. To jest praca terapeutyczna.
Możesz ją wykonywać na różne sposoby. Możesz iść do terapeuty, możesz iść do poradni, możesz to robić sam na własną rękę. Czyli przede wszystkim poznajesz siebie właśnie trzeźwego. Czyli bierzesz sobie takie krzesełko, siadasz z boku i oglądasz swoje zachowania. I patrzysz i zastanawiasz się, dlaczego się drzesz, dlaczego krzyczysz na swojego partnera, o co ci chodzi, co się tam pod tym kryje. Czy może chcesz coś wymusić? Czy może złościsz się, bo osoba nie robi tak, jak chcesz? A może po prostu chcesz rozładować swoje emocje, bo nie znasz innego sposobu, jak możesz pozbyć się jakiegoś nadmiaru złości, frustracji czy niepokoju, więc od razu pierwszy z brzegu przychodzi ci pomysł, no dobra, to może jak nakrzyczę i znajdę winnego, to ja się uspokoję i lepiej poczuję. Więc poznawanie siebie, poznawanie własnych emocji, rozumienie, co ty odwalasz, co ty robisz, w co wchodzisz, jak grasz, o co ci tak naprawdę, człowieku, chodzi, samemu ze sobą obgadywać te różne rzeczy, zastanawiać się, rozkminiać, obserwować siebie. Czyli cały czas analizować właśnie te cholerne emocje, które czasami momentami mogą być za trudne, może być to na tyle nowe i wymagające dużego wysiłku, że może Was to frustrować. Niemniej jednak za moment stanie się to tym nawykiem, że będziecie ten nawyk właśnie traktować już jako coś zupełnie naturalnego i nie będzie Was to kosztowało. Druga rzecz, uczyć się i rozumieć, na czym polegają mechanizmy nałogu, czyli wiedzieć o tym, że jest coś takiego jak ten strumień myślenia bardzo wąski. Wiedzieć o tym, że są mechanizmy nałogu, obejrzeć sobie filmik, jak myśli osoba uzależniona. Gdzieś tu będzie krążył link do tego filmiku. Dowiadywać się, co to znaczy nałóg, co to znaczy nałogowe myślenie, schematyczne myślenie, czyli pozyskiwać wiedzę na ten temat i mieć cierpliwość do siebie i zacząć siebie coraz bardziej lubić, poznawać siebie. Ja ten proces poznawania siebie, właśnie budowania siebie od momentu, kiedy siebie nie lubimy, nie znosimy, kiedy mamy siebie serdecznie dość, kiedy nawet czujemy pogardę do siebie, opisałam w książce Jak zostać mądrą wariatką, gdzie na moim przykładzie oraz na przykładzie moich klientów z gabinetu pokazuję, jak krok po kroku odzyskać, polubić siebie, przybliżyć się do siebie i polubić swoją mądrą część, którą macie, którą warto by było odkryć i pochylić się nad nią, jakie macie wspaniałe zasoby, ale i też polubić tą mniej mądrą, tą mniej rozsądną, tą, która popełniała błędy, właśnie tą, która była w nałogu, i połączyć Te dwa elementy, czyli tam, gdzie popełniliście błędy, porażki, których się wstydzicie, i te elementy, z których jesteście dumni, w jedną całość i wtedy powstaniecie wy w całości i to doprowadzi Was do tego, aby polubić siebie. Więc dziękuję serdecznie, jeżeli filmik okazał się wartościowy. Zapraszam do kliknięcia w łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie macie zasubskrybowanego kanału, bardzo serdecznie zapraszam i do zobaczenia do kolejnego filmiku. Pa!